Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą. Dzisiaj podejmuję taki temat związany z tęsknotą. Tęsknię za ukochaną osobą, z którą na przykład ktoś miał taką bardzo bliską relację, która się nazywa w cudzysłowie bliźniacze płomienie, twin flame i inne rzeczy. Chciałabym troszkę zdementować ten koncept. Ja już tam w wcześniejszych moich filmikach często o tym mówię, że ja po prostu już coraz bardziej wiem, że to nie istnieje. To był taki koncept, który kiedyś tam 10 lat temu został ustalony, zrobiony, żeby ten umysł mógł lepiej to przyswajać, przyjmować. I dzieje się tak, że no jest takie, kiedy się dwie osoby spotykają, jest takie mocne przyciąganie, kiedy tego dane osoby jeszcze nigdy nie przeżyły i one po prostu nie rozumią tego, co się z nimi dzieje. Wywalą ich to totalnie z butów i zaczynają prowadzić tam reszersze i dochodzą do tego, a to jest bliźniaczy płomień. To musi być z tym związane i są uwikłane te osoby, są uwikłane w kolejnym koncepcie, który nie pozwala im iść do przodu, bo zazwyczaj tak się dzieje, że każde takie spotkanie takiego człowieka, który zrobił taki bam, bam w twoim życiu, szczególnie mówię do kobiet, ale mogą się zdarzyć też na moim kanale faceci, którzy też mieli takie spotkanie z taką osobą. To chcę teraz powiedzieć tak, że z mojego poziomu, bo tam wiadomo, w tych bliźniaczych płomieniach jest taki koncept, że to jest jedna świadomość podzielona na dwie części, jedni mówią jeszcze coś innego, ale że to są dwa ciała, ale ta sama świadomość, że to jest tak jakby odbijanie tej żeńskiej energii u ciebie i tej męskiej u faceta i że to jesteś ty tak jakby w tych dwóch osobach. No i nie ma od tego ucieczki i no, że nie można się z tego wydostać jakby, tak się to o tym mówi. Jest to przyciąganie silne, ale dlatego jest tak silne, że tam są dotykane nasze takie podstawowe rany, bo zazwyczaj jest tak, że w życiu codziennym, kiedy dostajemy jakieś lekcje, one nie są może aż na tyle silne, że my często uciekamy od tego, żeby zobaczyć to, co naprawdę w środku tam jeszcze sączy się, jakieś tam rany. No i jest taki sposoby unikania, bo umysł tworzy sobie sposoby unikania tak mocno, że on już jest mistrzem w tym, żeby tylko tego bólu nie czuć. Ale są takie czasami zjawiska, spotkania ludzi, które po prostu nie pozwolą ci już uciec i musisz do tego spojrzeć. Jak już zaczynasz reflektować, zaczynasz już rozumieć te wszystkie lekcje, które przychodzą, że ty masz zobaczyć, co to z tobą robi. Ja cały czas mówię, nie co on robi, co odpala w tobie, że ty robisz może tak samo, że ty się oszukujesz, jak on cię oszukuje, to że ty się oszukujesz, może tak być, ale zazwyczaj ja idę głębiej i pytam się zawsze głębiej, co to z tobą robi, jakie emocje to w tobie wywołuje. I teraz wracając do tego konceptu, dlaczego nie wierzę w to, że on jest prawdziwy, ten koncept, bez względu na to, jak się to nazywa. Czy to są płomień bliźniaczy, czy to jest twin flame, czy to jest jakiś karmiczny związek, czy cokolwiek. Zapomnijmy, wyrzućmy za siebie te wszystkie koncepty, te wszystkie nazwy i spójrzmy głębiej do tego zjawiska, że chodzi tylko o ciebie. Chodzi tutaj w tym wszystkim tylko o ciebie, żebyś ty dotarła do siebie. I teraz do siebie, żebyś zrobiła porządek w tej swojej piwnicy, żebyś te wszystkie swoje programy i schematy, z których działasz, bo wszystkie swoje decyzje podejmujesz z pewnych schematów, z pewnych zranień, z pewnych lęków, czyli na przykład jak nie stawiasz granic konkretnie i prawdziwie, że nie stoisz za sobą, tam jest często podszyty lęk, że boisz się, że kogoś stracisz, boisz się, że zostaniesz oceniona, zostaniesz osądzona, że zostaniesz odrzucona. Tam są podpięte mocno te wszystkie lęki nasze. Jak my to posprzątamy, przetransformujemy te wszystkie lęki, to już nie będziesz się tego bała i będziesz stawiała mocno te granice swoje i będziesz je bardzo jasno i klarownie komunikować. I tego w większości, no mamy z tym największy problem, no bo tak zostałyśmy wychowane w tym społeczeństwie, zawsze być grzeczna, przytakiwać. Oczywiście były wyjątki, były też osoby buntownicze, które tam od początku miały przesrane, za przeproszeniem. No ale dobra, wracając do tego tematu tęsknota. Jak na przykład jest coś takiego, że te osoby się spotykają z takim niesamowicie magicznym przyciąganiem i potem są te turbulencje, że myślisz sobie, że jesteś w pralce podczas wirowania, że jesteś rzucana ze ściany w ścianę. Jest to najbardziej jakby, są to największe wyzwania, jakiekolwiek człowiek może przeżyć, bo od tego nie możesz w jakiś sposób uciec, ale tam jest wszystko, jest taka bardzo wąska też linia, bo tam się też znajdują pod tym toksyczne związki, te narcystyczne, ale to wszystko też są nazwy i koncepty. Tylko my musimy o tym wiedzieć, o co tu w tym wszystkim chodzi, bo chodzi o ciebie, po prostu o ciebie, żebyś ty dotarła do swojej siły, do swojego potencjału, do tego, że nie będziesz się bała stawiać tych granic. I teraz, jeżeli następuje coś takiego u ciebie, że jesteś w tych fazach off-on cały czas, albo w ogóle już jesteś w fazie takiej, że jesteś oddzielona od tego twojego niby ukochanego, To następuje coś takiego, że kobiety odczuwają niesamowitą tęsknotę, że aż ich może rozerwać w środku. To jest po prostu taki ryk, aż krzyk, że tak mocno tęsknią, jakby były uzależnione od tego związku. I to jest, poniekąd jest to jakieś uzależnienie o to, że dostały tam czegoś, czego w życiu nie dostały, że ten właśnie sprzymierzeniec, który im zaczął wyciągać te wszystkie rany, pokazuje im, na co się chwyciły, na jaką wędkę, na jaką przynętę się chwyciły, bo u niektórych to jest brak uwagi, której nie miały w życiu i nagle ten człowiek zaczął im dawać uwagę, zaczął ich wysłuchiwać i one się chwyciły na tą przynętę i potem już były w tej zależności takiej. No i teraz wracając znowu do tego mojego tematu, ta tęsknota. Jak to po prostu zrozumieć? Jak to sprecyzować? Zazwyczaj właśnie z tych konceptów Twin Flame i tych bratnich duszy, oni to tak tłumaczą, że ty musisz iść za impulsem, bo ty czujesz tą tęsknotę, no to napisz do niego, albo odezwij się, albo zadzwoń. I to jest właśnie totalnie, no totalny błąd. W moim odczuciu jest to totalny błąd, dlatego że tu nie odrobiłaś konkretnej lekcji, bo w moim odczuciu, i nie musisz mi wierzyć w ani jedno słowo, badaj to, co mówię, czy to z tobą rezonuje, czy nie, możecie to też triggerować, ale w moim odczuciu jest tak, że ta tęsknota, kiedy ty napiszesz do tego człowieka, to czy się tam odezwiesz, to znowu zagłuszysz to wszystko, co ci się chce w środku otworzyć i pokazać, bo tak de facto ta tęsknota i ten wielki ból, który cię od środka rozrywa i ten krzyk, to jest ten krzyk twojego wewnętrznego dziecka. I możemy to też uznać jako koncept, to wewnętrzne dziecko. Możemy to też uznać jako jedno z konceptów, ale dla mnie jest to takie troszkę do mojego umysłu jest to łatwiejsze do zrozumienia, w jakim kierunku ja mam teraz, postępować, bo jest coś takiego, że wszystkie te triggery, które są z zewnątrz, one mi wywalają w momencie, jak coś jest dotykane, jak jest coś dotykane, gdzie było te zranienie mojego tego wewnętrznego dziecka. I można sobie to tak rozwiązywać i to jest proces, który trwa. Może to trwać nawet rok, może to trwać 2 lata, ja nie wiem ile, w zależności od tego, jak będziesz mocno nad tym pracować. Czyli jakie jest Twoje zadanie jako tej dorosłej kobiety, do której chcemy dążyć, do tej dojrzałości całkowitej, kiedy Ty jesteś tą pełnią sama w sobie. To nie znaczy, że Ty nikogo nie potrzebujesz, ale Ty nie jesteś takim żebrakiem, który na zewnątrz oczekuje od tych osób, żeby one Ci coś dały i żeby one Ci zakleiły twoje rany plastrem swoim, bo ci ludzie będą przychodzić i odchodzić, a Ty cały czas będziesz tak jakby triggerowana tymi twoimi brakami. Dlatego Ważne jest, żeby to wszystko napełnić sobą i tego nie zrobi żaden warsztat, tego nie zrobi żadna terapeuta, terapeuta tego nie zrobi, tego ci nie zrobią jakieś, nie wiem, astrologiczne analizy, tego ci nikt nie zrobi, bo to jest twoja odpowiedzialność i twoja praca wewnętrzna, codzienna praca wewnętrzna, bo ty możesz cały czas to życie obserwować, co ono ci teraz pokazuje, co ono ci jakby podstawia pod twoją twarz, żebyś ty zobaczyła. I teraz wracając jeszcze do tej tęsknoty, jak jest ten ryk wewnętrzny twojego serca, że tęsknisz, że brakuje ci tego danego człowieka, to jak to możesz odczytać? Możesz to odczytać jako ryk twojego wewnętrznego dziecka, twojej wewnętrznej dziewczynki, która krzyczy, żebyś ty w końcu nie szukała na zewnątrz tego plastra, żebyś ty się zajęła w końcu nią. I jako ty, jako ta duża, można powiedzieć, że ktoś ześwirował, że tu mam jakieś rozdwojenie jaźni i schizofrenię, tylko ja wam to chcę obrazowo powiedzieć, że jesteś ty jako ta dorosła, na przykład ja, Asia, i jestem ja jako ta mała dziewczynka, która no, została bardzo mocno zraniona kiedyś tam w swoim życiu i tu nie chodzi już o jakieś mielenie przeszłości, tylko chodzi o to, żeby systematycznie te flesze, które się pokazują w naszym wnętrzu, kiedy te braki zaczynają się pokazywać, ukazywać, ten lęk właśnie odrzucenia, lęk o stracie, lęk, że zostanę oceniona, skrytykowana, bo to się często działo. Teraz ja, jako ta dorosła Asia, zajmuję się tym swoim wewnętrznym dzieckiem, prowadzę ją za rękę, zaczynam zwracać na nią uwagę i jak mi przychodzi ten impuls na zewnątrz, że tam za kimś tęsknię albo że ktoś poruszył znowu jakąś tam moją ranę, to co jest? Jaki tu jest taka praktyka codzienna, która musi być wykonana? To jest to, idę do środka, do wewnątrz, do wewnątrz, do wewnątrz i znowu zwracam na nią uwagę. Poświęcam jej czas, nie szukam plastrów na zewnątrz, nie idę sobie czegoś kupić, żeby poprawić sobie humor czy odczucie, nie idę tam, nie słucham muzyki, tylko siedzę w tej ciszy i do wewnątrz wchodzę i patrzę i zaspokajam potrzeby tej mojej wewnętrznej dziewczynki przez siebie, nie przez to, że ktoś inny mi coś tam na zewnątrz da, czy zachowie się tak, jak ja bym chciała, że zrobi coś, co mnie zadowoli. Nie, to jest moje zadanie, moja odpowiedzialność. I co wtedy się będzie działo? Będzie się tak działo, jak będziemy coraz bardziej na tą dziewczynkę wewnętrzną zwracać uwagę i to też jest w momencie, kiedy stawiamy granice. Kiedy wybieramy siebie w tym momencie i to nie jest egoizm i to nie jest to, czego nas nauczyli właśnie w tych kościołach, że nie możesz być egoistą, musisz cały czas najpierw do innych. Nie, tam gdzieś głęboko Nawet w Biblii jest napisane, że masz kochać bliźniego tak jak siebie samego. Czyli najpierw co? Najpierw musisz sobie dać tą maskę, najpierw tą maskę tlenową, która ci da powietrza. Najpierw musisz o siebie zadbać, żebyś ty mogła z tego nalać z tego pełnego, czyli z pustego Salomon też nie naleje. Też są takie powiedzenia. I do czego chcę wrócić? Do tego, że to jest właśnie proces, że to się nie dzieje z dnia na dzień, to się nie stanie po jednej jakiejś tam sesji terapeutycznej, kiedy my zaczynamy naprawdę pracować nad sobą i dotykamy tych wszystkich traum, dotykamy tych wszystkich ran, które się tam odpalały i nikt tego za nas nie zrobi. Ktoś inny z zewnątrz może cię tylko poprowadzić, jakoś doprowadzić do tego, ale nikt tego za ciebie nie zrobi, bo to jest właśnie tutaj branie w 100% odpowiedzialności za siebie, nie uciekanie od tego, żeby to po prostu robić codziennie. Ja też mam z tym problem, powiem szczerze, że zanim czasami mi zrobi klik, że to nie chodzi o to, żeby ktoś tam się zachował tak jak trzeba, tylko to chodzi o mnie, że ja teraz mam usiąść i zająć się tym swoim wewnętrznym dzieckiem. Ja miałam takie coś, że na początku nie wiedziałam w ogóle, jak się do niej zwrócić, jak nawiązać kontakt z tą moją wewnętrzną istotą, która tam nadal jest, która tam siedzi, w takim siedziała, bo ona już tam zaczynam ją karmić też sobą, zaczynam ją karmić swoją uwagą, zaczynam jej dawać tego, czego nigdy nie dostała. I ona zaczyna rosnąć, ona zaczyna rosnąć. I efekt końcowy jest taki, że ona dobije do tej dorosłości, że to nie będzie cały czas tak, że będzie odpalać tam ta wewnętrzna dziewczynka mała, rozkapryszona, czy też taka zraniona, że ona według tych starych schematów odpala. I ona będzie po prostu będzie coraz bardziej nasycona tą twoją uwagą, tym twoim zaopiekowaniem, tym twoim zwracaniem uwagi, że jesteś najważniejsza do niej, że nie wybierasz wszystkich innych dookoła, tylko najpierw wybierasz ją, że ona jest do ciebie, że ty ją zaczynasz słuchać, że nie zagłuszasz jej głosu po to, żeby przypodobać się innym ludziom albo żeby nie postawić tej granicy, jak jesteś na przykład w sytuacji, kiedy ktoś cię stawia pod ścianą i wymaga od ciebie czegoś, czego ty nie chcesz zrobić, a ty to robisz dlatego, żeby ten człowiek się nie obraził albo żebyś go nie straciła. I tutaj są takie niby banały, ale one się w codziennym życiu działamy tak według schematów starych i według starych przyzwyczajeń. I to też właśnie musimy być w tej uwadze, w tej uważności. Czyli teraz wracając już konkretnie do zakończenia tego filmiku i do <clears throat> tego konkretnego tematu tęsknota, to jest ten krzyk tej wewnętrznej dziewczynki i ją żaden facet nie zaspokoi, żaden partner ją nie zaspokoi i jesteś wybraną kobietą, jeżeli doświadczasz właśnie tego, bo gdybyś była w takim związku stałym, większość tych związków takich, w których teraz są w tych czasach, ja nie neguję żadnych, bo są wyjątki, ale większość to są na zasadach kontraktów, na zasadach takich dealów.
Coś za coś albo coś wspólnego mamy, biznes, dom, dzieci i tam już nie ma nic wspólnego, tam już nie ma takiego wzrastania wspólnego i ludzie zostają w tym, bo się boją po prostu zrobić tych kroków, takiej konfrontacji też, takiego spotkania się na nowo, bo to nie chodzi o to, że one teraz te związki się muszą rozpaść i każdy ma iść inną drogą, ale mogą się spotkać ponownie i zapytać się, czy nam jest po drodze jeszcze razem, czy my się z tym dobrze czujemy, czy my chcemy tak dalej być ze sobą, nie? Tak, czyli tutaj taka weryfikacja i wiadomo, tu są kolejne tematy podszyte pod to, dlaczego tego większość nie robią, bo żyją w strefach komfortu, bo są przyzwyczajeni do pewnych rzeczy, do luksusu, do komfortu, tak jak powiedziałam, i wymaga to pewnych zmian, wymaga to wyjścia z tej strefy komfortu, wejścia w coś nowego, czego umysł w ogóle nie lubi, no i tak dalej. Także wracając jeszcze do tego tematu tęsknota, ty nie tęsknisz za człowiekiem, który cię gdzieś zostawił, czy z którym byłaś. Oczywiście to są normalne rzeczy takie, że tam gdzieś się wspomina tego człowieka, ale gdybyś ty była w takiej totalnej swojej pełni, w tym swoim źródle, gdzie te wody życia wypływają z ciebie, one cię zaopatrują i cię zalewają wręcz, to ty nie miałabyś czegoś takiego, tego krzyku wewnętrznego, takiego, żeby tylko dostać, dostać, jak taki żebrak albo narkoman, który potrzebuje swojej dawki. I to by było tylko takie, bo miłość do danego człowieka, ona nie związuje nikogo, ona nikogo nie zniewala. I jeżeli ten drugi człowiek chce iść z kimś innym swoją drogą, czy nie chce w ogóle z tobą iść, to to jest jego wolna wola, a jeżeli ty naprawdę kochasz człowieka danego, to ta miłość, ona płynie, ona nie ma bólu w sobie, tam nie ma cierpienia i ty możesz kochać danego człowieka, a nie musisz z nim wcale być, bo na przykład on nie pasuje do twoich wartości na przykład, ale jest tam jakieś przyciąganie, ale robi pewne rzeczy, które nie zgadzają się całkowicie z tobą i dlatego możesz dalej tego człowieka kochać, ale nie musisz z nim być, bo ty wybierasz w tym momencie siebie i swoje wartości. I tutaj to jest tym kluczem. Kluczem jest zwracanie się do wewnątrz, do siebie. Jak jest ten ścisk w klatce piersiowej, ścisk w tym sercu, że tęsknisz, to to jest tylko wołanie twojej wewnętrznej dziewczynki, twojej wewnętrznej jakby siebie, twojej wewnętrznej wersji małej dziewczynki, która teraz potrzebuje twojej opieki i ty masz szansę teraz być tym prawdziwym rodzicem, prawdziwą matką do tej wewnętrznej swojej dziewczynki i teraz jest ten czas, żeby nawiązać z nią kontakt, żeby się z nią zespolić, żeby zwracać uwagę na to, czego ona potrzebuje, jakie ma potrzeby, jak chcę być traktowana, jak nie chcę być traktowana, to wszystko musisz sobie po prostu też rozpisać, zrobić sobie taki obraz tego i według takiego schematu, według takiego twojego kompasu możesz się wtedy poruszać, bo tego nas nikt nie nauczył, nie nauczył nas tego nikt, jak siebie mamy traktować, bo miałyśmy też bardzo dużo złych wzorców, jak nasze matki się dawały traktować i nasze prababcie, babcie, bo były cały czas też tam były podpięte właśnie takie największy lęk o przetrwanie, o to, żeby przeżyć, żeby z głodu nie umrzeć. To były takie prastare właśnie programy podpięte i one nam to przekazywały z pokolenia na pokolenie. Dlatego one nie wybierały, one zostawały w rzeczach, które nie służyły im. No. Także chyba wszystko powiedziałam, to co jest najważniejsze, czyli jeszcze raz mocno podkreślam, to jest praktyka, to jest cały czas zwracanie uwagi, obserwowanie tego, co się dzieje z tobą, gdzie tam znowu się porusza jakaś emocja, to wtedy zwracasz się do wewnątrz, do środka i tak z taką determinacją maniaka, bo inaczej nic się nie zmieni, nic nie będzie inaczej, będziesz jeździć od kolejnego warsztatu do kolejnego. Ja nie mam nic przeciwko warsztatom, bo sama je też organizuję, ale po prostu te warsztaty muszą być praktyczne, żeby one dawały Ci konkretne narzędzia, które Ty możesz na co dzień wykorzystywać do tego, żeby praktykować te wszystkie rzeczy. A dla mnie taką najważniejszą praktyką jest to właśnie do wewnątrz, cały czas zwracanie uwagi, co teraz, co teraz i ta wewnętrzna osóbka, ta wewnętrzna moja dziewczynka, ona się będzie napełniać, napełniać i ona będzie coraz bardziej spokojna, ona będzie nasycona, ona będzie wiedziała, że jest bezpieczna w moim ciele, że ona jest tam bezpieczna, że ja w razie czego postawię granice, że ja w razie czego powiem nie, że ja w razie czego stanę w jej obronie i tak dalej. Także wiem, że po prostu, no, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi w tym wszystkim. I ta tęsknota, ona ustanie, ona nie będzie Was już tak nękać, ona nie będzie sprawiała, że Wy nie jesteście w stanie funkcjonować, bo słyszałam o kobietach, które 24H po prostu cały czas mają w głowie tylko jedno tra-ta-ta-ta-ta-ta, jednego faceta cały czas w głowie i nie są zdolne w ogóle pracować, nie są zdolne żyć, nie są zdolne brać odpowiedzialności za swoje finanse, za swoje życie, bo jest taki program się włączył u nich, że jest ten brak, to poczucie braku i jak on przyjdzie do ich życia, to one wtedy się tak rozluźnią i powiedzą, wow, teraz jestem, już doszłam do tego, czego pragnę. No nie, no bo na tym nie możesz budować, to jest jak budowanie domu na piasku. Także, bo ten facet może znowu zniknąć, może go życie zabrać, może pójść do kogoś innego i jak będziecie uzależniać swoje poczucie, swoje samopoczucie od zewnętrznych faktorów, zewnętrznych czynników, no to będziecie cały czas w cierpieniu. Także tutaj ważne jest to zbudowanie swojej takiej pełni, gdzie ty czerpiesz z siebie i nie boisz się samotności, nie boisz się bycie sama ze sobą w tych takich właśnie trudnych chwilach, kiedy wszystko krzyczy, żeby na zewnątrz iść i dostać jakieś takie ukojenie z zewnątrz. I twoim zadaniem jest teraz coraz bardziej wchodzić do wewnątrz i zaopiekować się sobą. To nie znaczy, że nie możesz korzystać z pomocy innych ludzi, ale żeby to nie było, żeby to było coraz więcej już takie, że ty już jesteś na tyle dorosła jako kobieta, że możesz już się zaopiekować tą wewnętrzną dziewczynką. Także tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem. Dziękuję za uwagę. Cześć, pa!